Zarząd Osiedla nr 1 w Sianowie oraz nauczyciele Szkoły Podstawowej nr 1 w Sianowie zafundowały dzieciom na koniec wakacji jeszcze trochę atrakcji.
Kto jest gotowy, ręka do góry? Wszyscy? Na pewno?
Wyścigi rowerowe, puszczanie latawców i bitwa balonowa zgromadziły na stadionie sporą grupkę dzieci i rodziców.
Jak masz na imię?
Lona.
Super. Dziękujemy, gratulujemy.
Opowiedz o swoich wakacjach.
Moje wakacje były bardzo udane. Byłam w Białymstoku, w Charzykowie, w Bydgoszczy.
No to podróżowałaś, ale coś fajnego się wydarzyło w czasie tych podróży?
Najbardziej mi się podobało, jak byłam w Białymstoku i trenowałam badmintona, żeby dojść do kadry wojewódzkiej.
Jak? Trening?
I się udało, jestem z tego bardzo szczęśliwa.
Start! Poszli! No i power lotu.
A najfajniejsze wydarzenie w czasie tych wakacji?
No chyba jak w Wenecji byliśmy. Najwięcej chyba zwiedziliśmy w Wenecji.
A co najbardziej Ci się podobało?
Bitwa balonowa.
I jak udała się? Trafiłeś kogoś?
Tak, trochę trafiłem, ale nie we wszystkich.
Dominik, powiedz, jak było na wakacjach?
Fajnie byłem w Egipcie. No jak lądowaliśmy w Egipcie, to były ogromne turbulencje. Mało nam maski nie powypadały.
Mhm. Bałeś się?
No trochę.
No a co najfajniejszego Ci się trafiło na tym wyjeździe, czy w ogóle w czasie wakacji?
No, byliśmy w delfinarium i fajne było na jednej zjeżdżalni. Był zakaz siadania na skałach, a my i tak łaziliśmy sobie.
Koniec wakacji, ale nie koniec atrakcji. Fajna dzisiaj impreza?
Tak.
A powiedz nam, gdzie byłaś na wakacjach?
W górach. Zwiedziłam Śnieżkę z rodzicami i z moim starszym bratem.